Na początku filmu widzimy dziewczynę. Noah pakuje swoje rzeczy. Z góry słychać głos Rafaelli. Dziewczyna już chce wychodzić, ale w ostatniej chwili zabiera ze stołu zdjęcie z ojcem. Razem z mamą Noah pokonuje wiele kilometrów, mijając malownicze krajobrazy. Rafaella próbuje zagadać córkę, widząc, że ta jest zła. Ale Noah tylko bardziej się nakręca, uważając, że matka postanowiła zacząć nowe życie, nie pytając jej o zdanie. Przez tę decyzję musiała zostawić wszystko, co znała i kochała. Rafaella tłumaczy, że kocha Willa, do którego właśnie jadą. Córka przypomina, że ona też kocha Dana, ale matka ją od niego zabrała. Rafaella radzi córce, żeby zaakceptowała nową rzeczywistość i spróbowała poradzić sobie z gniewem. Wkrótce ich samochód zatrzymuje się przy rezydencji Lesterów. Noah jest zaskoczona wyglądem posiadłości i kłóci się z Martinem, który chce zabrać jej walizkę. Will wita się z nią życzliwie i proponuje, że pokaże dom. Po obejściu Rafaella prowadzi córkę do jej pokoju. Kobieta prosi, by Noah nie przejmowała się Nickiem, synem Willa, i poczuła się tutaj jak u siebie. Rafaella mówi, że chce dać jej wszystko, co najlepsze. Zostając sama, dziewczyna rozpakowuje się i robi zdjęcia nowych, drogich sukienek. Noah rozmawia przez telefon z przyjaciółką i mówi, że aż ją mdli od całego tego luksusu, zwłaszcza od myśli o kolacji na jachcie. Idzie do kuchni i żartuje, że w lodówce bogaczy pewnie nie ma nawet zwykłej kanapki. Nagle wpada na Nicka, który rozmawia z nią złośliwie i śmieje się z jej imienia. Kiedy Noah upuszcza telefon, obok niej pojawia się pies. Nicka bawi ta scena i nie wydaje psu komendy siad. Noah chowa się za chłopakiem i łapie za patelnię, gotowa się bronić. Nick przywołuje psa i żartobliwie nazywa dziewczynę siostrzyczką. Kiedy Noah wraca do pokoju, słyszy głos Betty z telefonu. Przyjaciółka żartuje, że jej przyrodni brat jest naprawdę przystojny. W końcu nadchodzi czas, by ruszyć na kolację. Noah pojawia się w dość ekstrawaganckim stroju. Nick z lekkim uśmiechem przygląda się swojej upartej siostrze, a potem odjeżdżając samochodem rzuca jej ciepłe spojrzenie. W restauracji Noah żartuje z Willa, przedstawiając się kelnerowi jako jego nowa żona. Podczas kolacji dziewczyna krytykuje fakt, że Nick zajmuje się surfingiem, twierdząc, że sporty indywidualne nie wymagają zbyt wiele inteligencji. Chłopak zbiera się do wyjścia do pracy, zauważając, że wieczór zapowiada się wyjątkowo nudno. Will prosi syna, by odwiózł Noah do domu. Rafaela i Will bardzo liczą na to, że ich dzieci się ze sobą dogadają. W drodze Nick prowadzi samochód wyjątkowo niebezpiecznie, czym doprowadza Noah do szału. Zaczynają się kłócić. Chłopak rzuca, że Rafaeli musi być naprawdę ciężko z taką córką. Noah odpowiada, że Nick raczej niewiele wie o matczynej miłości. Te słowa wyprowadzają go z równowagi. Nick wyrzuca dziewczynę z auta i odjeżdża. Noah ma szczęście. Zatrzymuje się przy niej chłopak imieniem Mario. Przez przypadek dowiaduje się od niego, że zamiast do pracy Nick pojechał na imprezę. Noah razem z Mario przyjeżdża na miejsce.
Dziewczyna widzi, jak Nick świetnie się bawi i kłóci się z nim. Chłopak przyciska ją do swojego jeepa i żartuje, że chyba jej się to bardzo podoba. Jednocześnie daje jej jasno do zrozumienia, że nie interesują go głupiutkie małe dziewczynki i nie radzi jej mówić Willowi o tej imprezie. Noah poznaje Jennę i spaceruje z nią wokół basenu. Ich rozmowę przerywa nagłe pojawienie się Leona, chłopaka Jenny. Noah stoi przy basenie, kiedy podchodzi do niej Ronnie. Jego kumpel proponuje dziewczynie coś do picia. Nick nagle się wtrąca i wytrąca Noah szklankę z rąk. Tłumaczy, że ten koleś często dosypuje dziewczynom czegoś do drinków. Nick zauważa, że siostrze robi się słabo i decyduje się odwieźć ją do domu. Zanosi ją aż do łóżka, słuchając jej nieskładnych słów o szkle, cieczy i kruchości. Noah śni się koszmar. Rafaella ją budzi i każe schować się w szafie, gdy do drzwi ich pokoju dobija się jakiś mężczyzna. Rano dziewczyna postanawia powiedzieć wszystko mamie i Willowi. Okazuje się jednak, że Nick wysłał z jej telefonu wiadomość, że została u Jenny na noc, żeby obejrzeć film. Chłopak uśmiecha się złośliwie, przekonany, że wygrał. W ciągu dnia Noah odpoczywa na plaży i słyszy, jak Nick tłumaczy znajomym, że szkło to tak naprawdę ciecz. Dziewczyna ukradkiem przygląda się, jak chłopak się przebiera. Jenna to zauważa i żartobliwie dogryza jej w przyjacielski sposób. Wieczorem odbywają się wyścigi samochodowe. Nick co chwilę spogląda na Noah, przez co nie może się skupić i traci prowadzenie. Nickowi mimo wszystko udaje się wygrać wyścig, co doprowadza Roniego do furii. Noah dowiaduje się, że jej chłopak ją zdradza. I to z jej najlepszą przyjaciółką. Dziewczyna dużo pije, a gdy dostaje nowe zdjęcia, całuje się z przypadkowym chłopakiem. Całą scenę z niezadowoleniem obserwuje Nick. Chłopak przegania tego typa i dowiaduje się, że Noah robi to wszystko tylko po to, by się sfotografować i zemścić. Nick proponuje jej pomoc i sam ją całuje, a potem zostawia dziewczynę w swoim aucie. Sam postanawia się rozerwać, a Noah siada za kierownicą. Niespodziewanie podjeżdża Ronnie i mówi, że Noah właśnie stoi na linii startu, a wyścig zaraz się zacznie. Dziewczyna się wścieka, że Ronnie daje jej fory i postanawia wystartować zamiast Nicka. Mimo taranowania i nieczystej gry ze strony Roniego, Noah udaje się dojechać pierwsza do mety. Ale wychodzi na jaw, że przez to Nick musi oddać drugiej ekipie 15 tysięcy dolarów i swój samochód. Chłopak znosi to spokojnie, ale rzuca się na Roniego, gdy ten obraża jego siostrę. Zaczyna się bójka. Noah zatyka uszy dłońmi. Dokładnie tak samo jak podczas awantur swoich rodziców. Jenny udaje się wyciągnąć przyjaciółkę z zamieszania i zaprowadzić ją do auta. Rano Noah dostaje wiadomość z groźbą od nieznanego nadawcy. Tymczasem Nick rozmawia ze swoją młodszą siostrą, z którą łączy go wspólna matka. Maddie martwi się, że mama znowu zniknęła i może już nie wrócić. Nick stara się ją pocieszyć i przytula ją.
Wieczorem wraca do domu i siada przy Noah. Dziewczyna przeprasza za samochód, a Nick w odpowiedzi ją całuje. Niespodziewanie jednak się odsuwa i prosi Noah, żeby więcej nie pozwalała mu zbliżyć się za bardzo. W drzwiach pojawia się Rafaella. Kobieta prosi Nicka, żeby porozmawiał z ojcem, bo jego nieobecność na ważnym spotkaniu bardzo zabolała Willa. Następnego dnia Noah myje samochód i flirtuje z chłopakiem. Nagle okazuje się, że jej mama zaprosiła w gości Dana. Noah błaga Nicka, żeby się nie pokazywał. Wysłała Danowi ich zdjęcie, na którym się całują. Dan próbuje przeprosić Noah, ale Nick skutecznie mu to utrudnia. Potem wciąga dziewczynę do basenu i ją całuje. Noah dostaje bukiet z pogróżkami. Dan domyśla się, że całowała się z bratem i proponuje, żeby porozmawiali o tym wieczorem. Ronnie zagląda pod maskę samochodu Nicka i szykuje się do jeszcze ostrzejszego odwetu. Znajduje chłopaka, prowokuje go i rzuca niewybredne komentarze na temat Noah. Nick wraca do domu ze śladami bójki na twarzy i widzi, jak Dan zmierza do pokoju jego siostry. Wściekły wychodzi na taras i zaskoczony widzi, że Noah tam śpi. Nick budzi Noah i prosi, żeby nie chodziła nigdzie sama, bo Ronnie jest naprawdę niebezpieczny. Następnego dnia służba pomaga im ukryć ich romans. Martin udaje, że Nick nabił sobie ślady na twarzy, gdy potknął się przy basenie. Wieczorem chłopak jedzie autem razem z Noah, swoją kochanką Anną i Mario. Nick dowiaduje się, że ojciec Noah był kierowcą wyścigowym i zginął, bo za bardzo się rozpędził. Anna opowiada Noah, że Nick był kiedyś buntownikiem, uciekał z domu i mieszkał w Meksyku. Gdy wysiadają myśli z samochodu, Nick całuje Noah i staje się wobec niej coraz bardziej natarczywy. Dziewczyna orientuje się, że przyjechali na walki i że sam Nick ma w nich wystąpić. Jest wściekła i pyta, co takiego się wydarzyło, że chłopak musi wyładowywać swój ból na innych. Noah nie potrafi patrzeć na bójkę i ucieka na zewnątrz. Tam niespodziewanie całuje ją Mario, którego natychmiast odpycha Nick. Dziewczyna wpada w złość i mówi Nickowi, że nie może z nim być przez takie zachowania. Noah przyznaje, że się boi i nie chce kolejnej brutalnej osoby w swoim życiu. Relacje między nią a Nickiem robią się napięte i bolesne dla obojga. Pracując w restauracji, Noah dostaje kolejną anonimową groźbę. Nick dowiaduje się, że ojciec Noah prawie ją zabił i właśnie wyszedł z więzienia. Rafaella nie powiedziała córce, bo Noah panicznie się go boi. Gdy Noah spędza czas z Jenną, jej samochód obserwuje podejrzany mężczyzna, ten sam, który wcześniej rozmawiał z Roniem. Noah postanawia wyjść z imprezy, bo zaczęła się nudzić. Nieznajomy mężczyzna już otwiera drzwi auta, ale wtedy pojawia się Nick. Jenna rozmawia z chłopakiem i prosi, by przeprosił Noah, bo od 2 tygodni dziewczyna nie może dojść do siebie. Anna zamyka Noah w szafie, co wywołuje u niej halucynacje. Dziewczyna widzi swojego ojca, który wygląda dokładnie jak ten mężczyzna z samochodu. Nick ratuje siostrę z rąk Anny i odwozi ją do domu. Tam pyta Noah, czemu skłamała w sprawie ojca. Noah prosi, by Nick z nią został i chłopak zasypia obok niej.
Rano do pokoju wpada Will. Nic nie mówi o tym, co zobaczył, ale prosi Nicka, by szybko się ubrał. Maddie trafiła do szpitala. Okazuje się, że dziewczynka schowała się za zasłoną i wyłączyła powiadomienia o poziomie cukru, ale na szczęście wszystko dobrze się kończy. W drodze powrotnej Noah całuje Nicka. Dziewczyna zdaje sobie sprawę, że przez ich rodziców ten pocałunek może być ostatni, więc proponuje, żeby zostali sami. Noah leży na plaży i prosi Nicka, żeby nigdy nie zapomniał o tym, co się między nimi wydarzyło. Para spędza tam całą noc i wtuleni czekają na wschód słońca. Noah znowu proponuje, żeby zagrali w swoje nocne gry, więc Nick podjeżdża na stację benzynową po prezerwatywy. W tym czasie do auta Noah wsiada Ronnie. Dziewczyna próbuje wezwać pomoc, ale nie jest w stanie nic zrobić. Nick zauważa, że Noah zniknęła. Dopiero w ciągu dnia udaje mu się rozpoznać Roniego na nagraniu z monitoringu. Po odzyskaniu przytomności Noah rozumie, że została porwana przez własnego ojca. Jonas dzwoni do byłej żony i żąda $1 000 000 za życie córki. Okazuje się, że poznał Roniego w więzieniu. Rafaela i Will czekają na niego w umówionym miejscu. Nick nagle przypomina sobie, że w przegranym samochodzie zainstalowany był nadajnik GPS. Jonas słyszy to i każe Noah wsiąść za kierownicę. Dziewczyna rusza, a Nick razem z policjantem ruszają w pościg. Noah świetnie sobie radzi za kółkiem i Jonas ją za to chwali. Uważa, że ona i jej matka powinny zapłacić za to, że przez lata siedział w więzieniu bez auta. Przez przypadek Noah wjeżdża na przystań dla jachtów, gdzie nie ma jak zawrócić. Jonas przykłada jej broń do szyi i mówi, że wyścig się skończył. Niespodziewanie Noah patrzy Nickowi w oczy i rusza prosto na niego. Razem z chłopakiem wykonują manewr, który kiedyś widzieli w telewizji. Nick i Noah pochylają się, a policjantowi udaje się zlikwidować Jonasa. Rafaela rzuca się córce na szyję i dziękuje Nickowi za jej uratowanie. W nocy chłopak wchodzi do pokoju Noah i zostaje z nią. Potem Nick wyznaje jej miłość, a Noah czuje, że ich historia tak naprawdę dopiero się zaczyna. W tym momencie film się kończy. Dzięki, że obejrzeliście ten film do końca. Zostawcie lajka pod tym wideo. Napiszcie w komentarzach, co sądzicie o tym filmie i do zobaczenia w nowych wideo.